Cześć, dzisiaj króciutki film o tym, jak zbridge'ować swój land z Ethereum do Ronina. Po pierwsze musimy wejść na Ronin Chain Bridge, podłączyć portfel. Potem podajemy adres Ronina nasz. Wybieramy kolekcję, jaka nas interesuje. W tym przypadku to będzie mój land. Potwierdzamy token. Jak widać, opłaty są dosyć niskie, za to transakcja przeszła i wysyłamy na Ronina. dziesięć dolków za całego bridge'a to na Ethereum tyle co nic. O, transakcja przeszła. Także powinienem mieć to widoczne teraz w moich N F T-kach. Albo zobaczymy na markecie. Jest przeniesiony. Także działa. Zachęcam do przeniesienia, jeśli macie landa, bo będą jakieś dodatkowe bonusy za to, za posiadanie na Roninie. No i patrzcie, jak się ładnie kręci wiatraczek. No, dziękuję za uwagę, to tyle.